Cześć, dzień dobry. Witajcie w nowym miesiącu, witajcie w nowym dniu. Zapraszamy Was na Vlogmas i calutki grudzień. Z nami, jak widzicie, u nas pogoda iście vlogmasowa. Także rozsiądźcie się wygodnie, kubeczek, kaweczka, herbateczka i witam Was we Vlogmasie 2020.
Cześć, dzień dobry, witam się z Wami bardzo serdecznie w nowym dniu. O, właśnie przeleciał kot. Dzisiaj <clears throat> kaweczka, niestety nie w, chciałam powiedzieć nie w śpiącym kubeczku, niestety nie w świątecznym kubeczku, tylko w pierwszej z brzegu szklance, pod elektrycznym kocykiem, bo powiem Wam, że walki ciąg dalszy. Autentycznie, no taki numer mi wycięło. Wszyscy w koło chorowali, a ja byłam zdrowa. Teraz jak mi trzeba być zdrową, no to jest jak jest, ale ja się nie poddaję. Zaraz wypiję kawę, pozbieram się i działam. Także trzymajcie kciuki, żeby ten film ujrzał światło dzienne. Ja nie jestem sama, nie, nie, nie. Tutaj są wszyscy. <coughs> Autentycznie są wszyscy. Także, a jeszcze jak poczuły koty kocyk elektryczny, to już w ogóle. Także wasze zdrowie, moi drodzy. No i dopóki pamiętam, wszystkiego najlepszego dla wszystkich barbarek, bo dzisiaj Barbórka. Także Baśki, dziewczyny, dużo zdrówka, przede wszystkim szczęścia i miłości. I muszę coś zrobić z tym głosem, bo normalnie jak słoń trąbalski. Matka chora i my tutaj we dwie na posterunku. Nic nie jadłam. Nic nie mam, wiesz? Zaraz się już pozbieram i będziemy walczyły. Dziewczynko. Teraz jeszcze wezmę łyka kawki. Oho, kot idzie. Kogoś tu trzeba pogonić. Rozumiem. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? No, koty nam wchodzą na głowę.
Witajcie już twarzą w twarz. Kocie, ty mnie kiedyś wykończysz. Żeby tradycji stało się zadość. Słuchajcie, szukamy następnego numerku. O no. Czekajcie, co ja ci piątkę muszę, widzę, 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 widzę. Dzięki Bogu widzę. Nie mam siły wcisnąć? O co chodzi? O, dobra.
O, tutaj tych śmieciuszków jest dość dużo. Zobaczmy, co to jest. Tropical Lemon Grass. Ekologiczna herbata ziołowa z trawą cytrynową, miętą, hibiskusem, dziką różą, rumiankiem i jabłkiem. <coughs> Jabłkiem. Cholera jasna. Wiecie co, przyda mi się dzisiaj takie coś. Nie, nie, to nie tu. Poczekaj. Oczywiście ja wziąłem ten kalendarz. A co niektórzy myślą, że to już ichni. A czekaj. Znowu z tą kartką. O no, jaki falstart. Cholera jasna, po co w ogóle są te kartki? Poczekajcie, zapomniałam. A, parzy, gorące. Normalnie profesjonalne otwieranie kalendarza. Ale czuję trochę tą miętę, wiecie, to dobrze, bo może mnie trochę pobudzi. A teraz w drugi kubek zrobimy coś innego. Ostatnio kupiłam i w ogóle o tym zapomniałam. I poczekajcie, jak to w ogóle, z czym to się je? A, to jest w saszetkach, to dobrze. Taką saszeteczkę cappuccino sweet cream. Nie piłam wieki. Wieki nie piłam cappuccino i ostatnio, o, już coś szeleści i Maty myśli, że to dla niej. I ostatnio tak stałam, bo kolejka sięgała aż do cappuccino i wiecie jak to jest, nie? Stoicie i tak patrzycie, patrzycie. I tak mówię, Jezu, przecież ja nie piłam cappuccino już milion lat. Więc wzięłam. A jeszcze w takim słodkim kubeczku. Czekajcie, to trzeba chyba trochę rozmieszać. Fajne. No ale myślałam, że to z jakąś pianką będzie. Zobaczcie, takie cappuccinko w takim słodkim kubeczku. Jeszcze, żeby można było wyjść z tym kubkiem. No teraz to mnie poniosło, bo chciałam powiedzieć, żeby można było wyjść z tym kubkiem na dwór w życiu, za żadne skarby. No ja może nie. Kurczę, nie mam tak smaku. Ale coś, czy chcesz iść na dwórek? Siczku chcesz?
Nie chcesz, no to o co ci chodzi? Chcesz? No dobra, to idę. Jezu, jak się cieszę, że wczoraj normalnie nie zeszły wszystkie pierogi. To dzisiaj mam obiad z głowy, bo tak po pierwsze, to nie bardzo mam co na obiad, bo przecież tak ostatnio zrobiłam zakupy, że powiem wam szczerze, klękajcie narody i to tak porządnie. No, w tym Leclercu, gdzie ja to byłam? W Leclercu. Więc na szczęście mamy dzisiaj pierogi. Właśnie patrzę przez okno, bo Matylda tam gdzieś przez zaspę buszuje. Są tu takie tereny, do których <laughs> niestety, ale dociera tylko Mati. No pyszna jest to cappuccino. Naprawdę pyszne. Widocznie ja tak dawno nie piłam, że już mi się chciała. Poszłam grubo ogniem, bo wzięłam jeszcze, zobaczcie, z belgijską czekoladą. Słuchajcie, a tu są jakieś naleśniki. Inspiracje z cappuccino. Jest przepis. Możecie sobie zrobić screena, jak macie ochotę. Albo poczekajcie, przeczytajmy to. Szklanka mleka, szklanka wody, 240 g mąki pszennej, 200 ml oleju, 3 jajka, 1 łyżka kakao, 6 łyżeczek mokaty cappuccino, szczypta soli. Wszystkie składniki wsypać do miski i wymieszać na gładko mlejącą się masę. Ciasto odstawić na 15-20 minut. Smażyć na mocno rozgrzanej patelni i podawać z ulubionymi dodatkami. I to wiecie co, mogą być świetne naleśniki na słodko, bo już mogą mieć posmak ten taki słodki, nie? Bo my często robimy naleśniki takie, żeby w razie czego można było je przyklepać czymś słonym albo czymś słodkim, takie uniwersalne. Chociaż ja powiem Wam szczerze, że ja naprawdę wolę wiedzieć wcześniej, z czym będą te naleśniki, bo ja lubię na przykład, jeżeli mają być na wytrawnie, to lubię je zrobić takie troszeczkę bardziej słone. Natomiast jeżeli mają być na słodko, to faktycznie więcej tego cukru waniliowego, żeby to ciasto też już było takie ok do słodkości, prawda? Natomiast cukier waniliowy, no słabo, jak nagle sobie wymyślę, że będę robić ze szpinakiem czy z mięsem mielonym. Dlatego fajnie tak mieć wcześniej już ustalone, z czym będą. No dzisiaj zobaczcie, nadrabiam bluchą. Widzicie? Nadrabiam bluchą, bo jestem niestety w dole od piżamy, ale bo nagrywam dla Was wtedy, kiedy mnie gorączka schodzi, kiedy mnie tabletki trzymają, także powiem Wam szczerze, tak się uparłam, że ten vlogmas będzie.
Więc chociażby nie wiadomo co, to będzie. Wiecie co, dwa dorosłe konie potrafią latać po domu jak no, konie. Boże, widzicie, co ja gadam? Chciałam powiedzieć, dwa dorosłe koty latają po domu jak konie. Jest normalnie partubicka po schodach, góra, dół, góra, dół. Ja myślałam, że to śnieg z dachu leci, a to koty. A teraz jest karton, jest impreza. Po prostu. Jest karton, jest impreza. Właśnie przyszłam trochę posprzątać z tego stołu, bo chciałam go wytrzeć, bo my tutaj mamy całe zaplecze pracownicze, wiecie, tu jest po prostu wszystko. Tu są koty, kartony, ale wiecie co, mam w ogóle jazdę teraz z kartonami, bo no zamawiałam dość dużo rzeczy, zresztą wiecie, jak to wszystko przychodzi, wszystko zapakowane, wszystko 10 milionów kartonów, no i plus trochę porobiłam porządków i tak zawaliłam śmietniki, że teraz muszę czekać do środy, bo w środę wywożą śmieci i wtedy to wszystko, wiecie, na hura wynieść, bo już nie mamy gdzie wkładać, bo matka zarządziła, wiecie, sprzątanie przed świętami. Tak się wydarłam, taką zrobiłam tutaj awanturę, znaczy awanturę, nie no, przesadzam, ale użyłam swoich technik negocjacyjnych. No i moje dzieci, moje techniki chyba podziałały zbyt dobrze, bo moje dzieci zrobiły taki błysk, ale powiem wam, śmietnik, panie, klękajcie narody, wszystko tam było. To ja nawet nie wiedziałam, że my jeszcze takie rzeczy mamy w domu. No ale jak widzicie, nieważne jakim sposobem, ważne, że zadziałało. Jezu, a ja miałam takie plany, słuchajcie, na Mikołajki w pracy. Mam kieckę mikołajkową, czapki, wszystko mam, mam okulary mikołajowe. No i wychodzi chyba na to, że jednak Mikołajki spędzę w domu. Chociaż może trochę tu jakoś jeszcze się zlituje nade mną. Kuruję się dzisiaj, piję, słuchajcie, wszystko. Wszystko piję, jakbym wiedziała, że woda z kałuży pomaga, też bym się napiła. Ale powiem wam, że przez to, no mam nadzieję, że naprawdę troszeczkę mnie to szybciej puści. Bo wiecie, też nie chcę iść, żeby ich tam z kolei nie pozarażać. A już czuję, że za chwilę to będę miała nos jak Rudolf czerwononosy, więc mogę być albo Mikołajową, albo Rudolfem. Kto tam czym chce. Telefon mi dzwoni, czekajcie. Zbierałam i przyszedł czas, że mi się nazbierały swetry do prania i to takie, które lubię, więc trzeba to ogarnąć w miarę szybko. Czekajcie. Didim, didim. Okej.
A, jeszcze płyn. Jeszcze płyn, bo do swetrów to trzeba płyn. Bo wiecie, że ja normalnie to nie używam płynu. Ja normalnie używam ocet, ale mam tutaj właśnie takiego dziadyga do swetrów, do takich miękkich rzeczy. Chociaż to też można octem, ale już i tak nic nie czuję, to niech mi coś pachnie. A jeszcze wiecie co, a propos tego właśnie płynu Felce Azura, bo one naprawdę pięknie pachną. Ja to kupiłam, Jezu, jakie to jest ciężkie. Ja to kupiłam w Dealzie 2 litry. To było, wiecie co, ja już teraz nie pamiętam, albo za 10, albo za 15 zł. Więc to była dość taka dobra cena i wiem, że ludzie brali te płyny, tam ich po prostu mało było. Także tak.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. So bring it out here. The tidings we bring to you and your kin.
A w ogóle pamiętacie Kubę? Powrócił z powrotem tutaj, bliżej domu, jak się zima zrobiła. Ale się za nim stęskniłam, już się dzisiaj tutaj na niego nie mogę napatrzeć. Grzebie w tym śniegu, kopie, co chwilę jakieś patyki wyciąga. Jest zarąbisty, bardzo lubię tego konia. Trzeba otworzyć. Nieważne, że choróbska są, może chociaż okienko będzie lepsze. Obawiam się, że nie będzie. Ale masz fajny nos zaśnieżony. Proszę bardzo. O, jakie pyszne. Dobre, nie? Dobre. I tak mało dali. Co za normalnie widzisz. Reszta jutro. Żeby wam chociaż troszeczkę tego klimatu świątecznego wnieść, to chociaż wam takie piękne obrazki na chwilę pokażę. No i pogadam trochę do tych obrazków.
Dziewczyny, wy jesteście niesamowite. Ja się tak uśmiałam. Bardzo wam dziękuję za wszystkie życzenia zdrowia, powrotu do zdrowia. Wiecie co, no ja nie cierpię chorować, zwłaszcza teraz. To jest po prostu jakieś przegięcie pałki, to co się wydarzyło. A wy mi, jedno z was mi dzisiaj w ogóle zasypujecie mnie komentarzami zdrowia, za co wam oczywiście bardzo, bardzo serdecznie dziękuję i obiecuję, że zaraz wracamy do żywych, bo to się tak nie da, to nawet nie ma opcji. Słuchajcie, ja nie jestem z ludzi, którzy potrafią chorować. To znaczy, jak już mnie położy, no to mnie położy, no wiadomo. Ale piszecie mi świetnie, że dzisiaj na pół gwizdka, a jutro wracamy do żywych. No i taki też jest plan, bo przecież, no, słuchajcie, to nie o to chodzi, ale nie ma czasu na, jak to się mówi, pierdoły. Także ja jeszcze raz wam bardzo, bardzo dziękuję i obiecuję poprawę, że już jutro, pojutrze, znaczy wiecie co, nie obiecuję, ale mam nadzieję, że jutro, pojutrze to już będzie naprawdę dużo, dużo lepiej. No i tego sobie życzę. No a wam oczywiście niezmiennie życzę zdrówka. Zdrówka, żeby was nie dopadło przed świętami. Ani was, ani waszych dzieci, bo to kurczę jeszcze z dziećmi. U mnie powiem wam, że tak po kolei. Córka coś zaczyna smarkać, syn już też taki trochę mało wyraźny. Tylko pancio się trzyma na horyzoncie. Dobrze, niech się trzyma, bo ktoś chociaż musi do sklepu jeździć, wiecie o co chodzi. Tak by się przydało, żeby chociaż jedna osoba w domu była w miarę czynna. Ja leżę w łóżku, a przy łóżku leży moja hrabina. O Jasiu, męczony pies, co o Boże. Pilnujesz matki, co? Pilnujesz matki, ale powiem wam najlepszy numer. Mój syn chciał się dobrać do kalendarza adwentowego Mati. I praktycznie by się dobrał. I mówi do mnie tak, kurde, znowu ktoś zeżarł to czwarte okienko. Ja mówię, jakie czwarte okienko? A on do mnie mówi, no bo chciał się już ostatnio załapać. Mówi, taki ładny, z pieskami kupiłaś ten kalendarz. Także no wiecie, no bez komentarza. Mati by mu tego nie wybaczyła. To nawet nie ma o czym mówić. Nie dość, że małe pipsztoki, to jeszcze się trzeba dzielić z Kamilem. Ja mówię, moje dzieci są niesamowite. Mają swoje, to jeszcze psu zjedzą.
Hej, hej, hej. Słuchajcie, śmiem twierdzić, że Vlogmas jest autentycznie poważnie zagrożony. Bo miałam się już z wami nawet nie żegnać, tylko nagrać jakieś pożegnanie takie bez wizji. No ale bez przesady. Teraz największy problem to będzie zmontować ten film. Ale to już po mojej stronie. Pięknie Wam dziękuję za oglądanie. Bardzo proszę o łapkę w górę, o komentarz. Nie ukrywam, że dla zasięgów. Dziękuję Wam pięknie. Do jutra. Cześć.
No i mam nadzieję, że jutro będzie trochę lepiej, bo jak nie, to jutro po prostu będę miała dodatkowy zawód Rudolf Czerwononosy na bank.